No, dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiejszy odcinek zaczynamy od nagrywki z drona. Kupiłem właśnie, wczoraj do, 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 dojechał, bo już tamten poprzedni, co miałem, niestety już y, się zepsuł i trzeba było nowego. Dzisiaj właśnie pierwszy, pierwszy dzień od kilku dni znowu krowy na lucernę idą. Także widać, że zadowolone. Ale widzę, że kartę będę musiał inną kupić, bo nie wyrabia. Niestety. Tu ostatnio też widać po lucernie nam uciekły. Bo trochę, trochę widać po lucernie, że za mało im dałem ostatnio. No ale teraz wydaje mi się, że no, w ciągu dnia trzeba iść zajrzeć i zobaczyć, czy jest odpowiednia ilość do, do, no, czy jeszcze im nie dołożyć. Tutaj no, możecie zauważyć z brzegu przy drucie położyłem im wysłodki i ten, w tym roku już, już to robię cały czas i naprawdę mega efekty są. Krowy, krowy wydajnościowo mega poszły do góry. No fajnie to wygląda zawsze. Te krowy na tej lucernie.
Max altitude reached.
I do wysłotek.
No tu widać kawałek jeszcze jest do skarmienia. Tutaj mamy też tą świeżą lucernę. Jeszcze trochę ten chwastów jest na niej, ale już ten. Już widać lucerna ładnie, ładnie zaczyna rosnąć. Ładnie rządki są. Widać tego perzu trochę jest. Ale lucerna jest ładna, także tutaj zresztą na tym polu, gdzie teraz są, tak samo było w zeszłym roku. A teraz widać piękna lucerna. No i zresztą możecie zobaczyć, że już drugi rok wypasu, a lucerna bardzo fajnie wygląda. No i dobra, także na razie, na razie to tyle. Zobaczymy, bo teraz mam wyjazd na jedenastą, nie wiem, która w sumie jest godzina. Muszę się jeszcze umyć, ogarnąć i ten. No tak myślę, że z godzinkę, dwie mi to zajmie. Także widzimy się później. No i dobra, jestem już z powrotem. Trochę to dłużej zeszło niż myślałem. Także no, mamy już którą? piętnastą pewnie? Nie, jeszcze nie, ale no powiedzmy za, za dziesięć piętnasta. Yy, muszę tutaj w tym ciągniku sprawdzić, czy wszystkie światła są sprawne, bo jutro trzeba z nim na przegląd jechać. Bo jakoś tak się zdarzyło, że już jest prawie koniec jest przeglądu. Więc tak, tu jest, tu jest, tu nie ma. Kurde, nie wiem, czy coś tutaj ten, takie wyblakłe się zrobiło tutaj. Nie wiem, czy w ogóle przejdzie przegląd. Trzeba będzie zobaczyć. Tu niby słabo się, od razu nowe tutaj naprzód damy. O, tu coś już się, jakaś warstwa ochronna chyba, czy coś się zdziera.
By trzeba było w niego trochę zainwestować na te światła. No to trochę drogie jest to, ten cały wkład nowy. No ostatnio widziałem, Krzysiek z Agrokuzynów wstawiał tutaj fajne światła z AgroLEDu, musiał w sumie też zamówić. Tam patrzyłem, chyba coś koło trzech stów się to kręci za sztukę. Ale no widać fajną robotę to robi, także może, może by też sobie wstawił tu LEDa. No nie wiem, resztę LEDów też wstawiać. Niby fajnie by było, ale tam kiedyś, kiedyś właśnie w tym AgroLEDzie wyceniałem. To chyba coś koło czwórki wychodziło za wszystkie LEDy tutaj do tego ciągnika. Chociaż teoretycznie, jakby to miało fajnie doświetlać, to czemu nie, ale no nie wiem, no na razie jeszcze zostawię to tak jak jest. Tutaj muszę te właśnie powymieniać, tu z tyłu. W sumie kierunki czy są? Z przodu są. Z tyłu też są kierunki. Światła. Się pali coś. Stop raczej będzie. Najwyżej brata zaraz wezmę, żeby mi wcisnął. Ale chyba jest. W sumie czekajcie. Zaraz was tu postawię. Nie wiem, czy będzie widać. Nie wziąłem ten statywu, ale będzie stać kamera? Nie będzie stać. Dobra, coś chyba będzie łatwiej wcisnąć na stopa niż jakbym miał tu awaryjny ten trójkąt. Jakbym tu... Nie no, świeci się, jest. Tu też chyba. No, świeci się. Okej. No to przód muszę wymienić w sumie, bo ostatnio właśnie widziałem, jak zbieraliśmy, że tutaj nie, tak niby świeciło, ale to nie było to, co trzeba. Także Biorę. Biorę, wypinam i muszę jechać do sklepu kupić nowe. No lepiej, żeby były światła, jak się na przegląd jedzie. A właśnie tak widziałem ostatnio, że tej żarówki tam nie było. No tutaj brama już jest praktycznie zrobiona wszystko. Tylko tutaj muszę, ciągle zapominam materiał na ten szczebelek tutaj. No i będzie git. Także o, kompresor też już ile godzin zrobił? siedem, no prawie osiemnaście godzin nabite. Już nie pamiętam ile, ile dni tu jest. Ale jest takie dwa tygodnie już chyba jest. No, ogólnie piec też już yy, wstępnie yy, wiem mniej więcej spalanie jak jest. No ogólnie spala nam takie czternaście i pół kilo peletu na dobę. W miarę fajnie to wychodzi. Yy, na miesiąc, jakby tak było, wychodzi koszt pięćset pięćdziesiąt złotych, no właśnie miesięcznie. Yy, patrząc na to, ile wcześniej wydawaliśmy, no to naprawdę jest dosyć duża oszczędność i w miarę szybko ten piec się spłaci. Przynajmniej mam nadzieję, że tak będzie, jak teraz będzie szło tak cały czas. Fajnie. Mówię, ten popiół. No właśnie wczoraj, wczoraj właśnie yy, sprawdziłem takie jedną szufelkę popiołu wyciągnąłem, także to jest naprawdę bardzo mało. Ja tutaj wypinam te światełka i lecę do sklepu i zobaczymy, jak to będzie zaraz świecić. No i dobra, trochę później zobaczymy, jak to wygląda. Świecą, świecą. Nie wiem, co powiedzą tutaj na te zmatowienia na stacji diagnostycznej, ale zobaczymy. Długie. Świecą. No i dobra. Bo już tak późno jest, że jest czas dojenia. Jutro, jutro się pojedzie na stację diagnostyczną, a w poniedziałek lub w niedzielę, w zależności od pogody, bo szykuje się małe okienko, zrobimy spóźniony trzeci pokos lucerny, bo lucerna już jest, jest do koszenia już dawno. Jakby pogoda była, to już i z tydzień, dwa tygodnie, no półtora tygodnia temu by się skosiło i, i by było już zebrane, ale no pogoda jest jaka jest. Jest deszczowo ostatnio, dosyć mocno deszczowo. Także No. No ogólnie dzisiaj trochę się zeszło, bo ten. No bo trochę, trochę tych spraw papierkowych. Yy, trochę, trochę człowiek myśli, myśli, bo miałem już, no, nie zawsze jest tak, jak człowiek by chciał. Yy, miałem, no, nie, nie będę się rozwodził teraz, bo, bo to jeszcze nie jest czas. Yy, z czasem, z czasem powiem wszystko. No, ale ogólnie ten. Idę teraz wam lucernę pokażę. Tu jeszcze yy, naprzeciwko domu nie jest tak źle. Gorzej jest tam yy, te już yy, starsze użytki, bo tam już są, jest więcej kwiatów po prostu. Chociaż tu już też. O, zobaczcie, kwitną. Kwitną, pączkują. Ale lucerna, można powiedzieć, że po jajca. Także masy będzie, przynajmniej tak mi się wydaje. Już tutaj widać jakieś blaknięcia poszczególne. No ale mówię tak, na dole prezentuje się dobrze. Tu pszenice w tym roku. Takie czarne czasami widać są kłosy. Także no pogoda nie jest zbyt dobra na zboża w tym roku. Miękkie jeszcze. No ogólnie na życie byłem dzisiaj też po drodze, tylko kamerki nie wziąłem. Ale też już jest, tak wydaje mi się, że kilka dni i do zbioru. Tylko jeszcze nie jest takie mega twarde. Mówię, jeszcze, jeszcze parę dni i też żniwa będziemy mieli. Przynajmniej tak mi się wydaje. No ale mówię, najpierw trzeba zebrać ważniejsze lucernę. Tu ostatnio nam się widać trawa rozsiała, bo tu gdzie są rządki, tu gdzie były rządki, to jest taki pas, pas trawy. Ale zobaczcie, kurde, taka piękna. Stoję i mogę po prostu złapać lucernę, to jest, jest duża. No, także konkretna masa tutaj nam się szykuje. Chociaż tu może nie widać tego paska, no ale mówię od brzegu pewnie. Trochę trawy się wsiało i jest, ale kurde, zobaczcie. Gumaki jeszcze wilgoć łapią od spodu. A cały dzień taka ładna pogoda dzisiaj była. Także wilgoć, wilgoć trzyma taka masa. No nic.
No nic, dzisiaj, dzisiaj tak na krótko, bo za dużo się nie zrobiło, tylko więcej się jechało, sprawy załatwiać, no ale czasami tak musi być. Na dzisiaj to wszystko. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć.